Myślę, że nie jest żadną tajemnicą, że prehistoryczna Ziemia to skarbnica tajemnic i cudów. Wydawać się może, że im dalej cofamy się w czasie, tym dziwniejsze stają się rzeczy, a świat coraz mniej przypomina ten, który znamy dziś. Z tego powodu przeszłość stała się takim fascynującym polem do popisu dla wyobraźni, zwłaszcza gdy zastanowimy się, jak wyglądałaby podróż w czasie do tamtych epok. A jednak gdyby naprawdę istniał magiczny przycisk, który mógłby na stałe przenieść nas w przeszłość, jestem pewien, że zawahalibyście się przed jego naciśnięciem. A w każdym razie ja na pewno. Nie trudno bowiem zauważyć, że prehistoryczna Ziemia była wyjątkowo brutalna i zamieszkana przez prawdziwych twardzieli. Dinozaury, tygrysy szablozębne, mamuty włochate, mozazaury i tak dalej. No wiecie, o co mi chodzi. Ich rozmiary, dokonania i odporność były legendarne, ale czasami trzeba znaleźć naprawdę wyjątkową skamieniałość, by uświadomić sobie, jak niesamowicie wytrzymałe były te zwierzęta. Najbardziej znane przykłady takich skamieniałości to te, które ukazują dwa zwierzęta uwięzione w wiecznej walce, jak na przykład słynne walczące dinozaury, Fighting Dinosaurs. Bez wątpienia robi to wrażenie, ale moim zdaniem prawdziwą determinację prehistorycznych zwierząt najlepiej pokazują okazy noszące rany, blizny, ślady chorób i inne urazy, które mimo wszystko zdołały przeżyć, a w niektórych przypadkach nawet w pełni się zregenerować. Co sprawia, że trochę szczerze wstyd sobie pomyśleć o tym, jak panicznie niektórzy z nas reagują na rutynowe badanie krwi. A ponieważ prehistoryczne zwierzęta były kompletnie szalone, to istnieje bardzo długa lista przykładów, z których można wybierać. Dobrym punktem wyjścia jest jednak zwierzę, któremu dosłownie wyrwano część pyska, a które mimo wszystko przeżyło. A był to pewien przedstawiciel gatunku Prognathodon. Być może nigdy wcześniej o nim nie słyszeliście, ale był to jeden z najbardziej ikonicznych i zarazem największych mozazaurów. Najdłuższe znane osobniki osiągały około dwunastu metrów długości od czubka pyska do końca ogona, a ich masa przewyższała wagę niektórych wielorybów. Był to więc prawdziwy kolos i nawet wśród mozazaurów wyróżniał się niesamowicie masywnymi szczękami, wspieranymi przez potężne mięśnie oraz grube, stożkowate zęby wielkości scyzoryków, z których część była płaska, a część ząbkowana. Nic więc dziwnego, że był drapieżnikiem szczytowym, odnoszącym ogromne sukcesy w Ameryce Północnej, Afryce, Europie i Australii w późnej kredzie. Na podstawie budowy zębów, obszarów występowania oraz bezpośrednich dowodów drapieżnictwa uważa się, że polował praktycznie na wszystko. Jeden z okazów zachował nawet zawartość żołądka, w której znaleziono ryby, głowonogi oraz żółwie. Patrząc na tę dietę w połączeniu z ogólnie agresywną naturą mozazaurów, można stwierdzić, że od czasu do czasu ofiarami padały zapewne też inne osobniki tego samego rodzaju. Przerażającym przykładem jest okaz oznaczony jako N H M M dwa tysiące dwanaście zero siedemdziesiąt dwa.
Ten odkryty w Holandii prehistoryczny weteran miał na sobie bardzo oczywistą ranę. Jego pysk był w zasadzie niekompletny. Mówiąc dokładniej, ogromne fragmenty górnej szczęki, istoty korowej oraz części kości przedszczękowej zostały wyrwane przez coś niewyobrażalnie potężnego. Biorąc pod uwagę rozmiary ofiary, przypuszcza się, że winny był inny mozazaur, być może nawet inny prognatodon, który próbował dokonać aktu kanibalizmu na naszym nieszczęśniku. Teraz wyobraźcie sobie przez chwilę, że wasza górna szczęka zostaje dosłownie wyrwana, a wy jesteście w środku prehistorycznego morza bez dostępu do jakiejkolwiek pomocy medycznej. A, no i macie tylko takie malutkie płetewki, także nie macie nawet jak zakryć sobie tej rany. Nie brzmi to zbyt obiecująco, prawda? Dla większości stworzeń taka wyrwana szczęka bez poważnej interwencji medycznej oznaczałaby śmierć, ale dla tego prognatodona niekoniecznie. Pomimo ogromnej dziury tam, gdzie wcześniej znajdował się pysk, okaz ten najwyraźniej przeżył bardzo długo, co potwierdzają oznaki gojenia się zarówno tkanek otaczających ranę, jak i samych kości. Sam proces gojenia musiał być jednak potwornie bolesny. Ogromna utrata krwi, krzyczące z bólu zakończenia nerwowe oraz intensywny stan zapalny. Na tyle silny, że powodował ucisk prowadzący do zatrzymania przepływu krwi w niektórych obszarach, a w konsekwencji do obumarcia części tkanek pyska. Z czasem pojawiły się też kolejne problemy, gdy do rany wniknęły bakterie, wywołując infekcję. Choć prognatodon przetrwał sam uraz fizyczny przez bardzo długi czas, być może nawet ponad rok, wydaje się, że to właśnie późniejsza infekcja bakteryjna stała się jego zgubą. Nie poprzez niewydolność narządów, lecz dlatego, że drapieżnik w pewnym momencie nie był już w stanie poruszać szczękami i powoli umierał z głodu. Warto jednak podkreślić, nawet bez szczęki radził sobie całkiem nieźle, bo to dopiero te uciążliwe bakterie ostatecznie go powaliły. Nie każdy katastrofalny uraz kończy się jednak w ten sposób. Niektóre zwierzęta dochodzą do siebie niemal w stu procentach, a być może żadne nie wykazywało się taką odpornością jak sam król dinozaurów, Tyranozaur Rex. Przez lata natrafiliśmy nie na jeden, lecz wiele okazów, które świetnie obrazowały, że ten kolos naprawdę zasłużył na swój tytuł. Co więcej, to właśnie jedne z najsłynniejszych znanych nam osobników noszą te najbardziej makabryczne ślady patologii. Weźmy na przykład Stana, gigantycznego tyranozaura odkrytego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, który żył sześćdziesiąt sześć milionów lat temu i mierzył około jedenaście i osiem dziesiątych metra długości. Absolutny gigant i bezsprzeczny król swojego ekosystemu. Lecz gdy przyjrzymy się jego szkieletowi, szybko okaże się, że bycie królem nie było łatwe. Stan miał na sobie wiele ran i śladów chorób. Już na pierwszy rzut oka widać było głębokie, szerokie ślady zębów na tylnej części czaszki oraz na żebrach. I były to ślady pozostawione przez innego tyranozaura. Oznacza to, że Stan toczył brutalne i regularne walki z innymi tyranami. I co więcej, wracał z nich z tarczą, a nie na niej. Ugryzienia te musiały powodować ogromny ból, a w przypadku rany czaszki co najmniej poważne wstrząśnienie mózgu, ponieważ uszkodzenie było na tyle silne, że częściowo przebiło puszkę mózgową.
Dla Stana był to jednak chyba tylko drobiazg i nawet nie najgorsza rzecz, jaka mu się przytrafiła. Trzecie ugryzienie u podstawy czaszki nosiło bowiem ślady dosłownego złamania karku. Złamanie karku zazwyczaj oznacza wyrok śmierci, ale dla tyranozaura najwyraźniej było to jedynie wyjątkowo nieprzyjemne utrudnienie. Uraz ten z czasem się zagoił, choć nie idealnie, powodując nadmierny rozrost kości i zrośnięcie się ze sobą dwóch kręgów. Skutkowało to zapewne przewlekłym dyskomfortem i ograniczoną mobilnością przez całą resztę życia. I myślę, że to sprawia, że jego przetrwanie jest tym bardziej imponujące. A jakby tego było mało, należy dodać jeszcze poobgryzane policzki i szczękę, a także połamane żebra tu i ówdzie. Nawet te najmniejsze paskudztwa nie dawały mu spokoju. Okrągłe otwory na pysku sugerują, że pasożyty żerujące na kościach również w pewnym momencie się go uczepiły. To wszystko brzmi jak absolutny koszmar, a mimo to Stan był w stanie nadal polować i bronić swojego terytorium. Najbardziej szalone w całej tej historii jest jednak to, że nie te obrażenia doprowadziły do jego śmierci, lecz starość. Szacuje się, że w chwili śmierci miał około dwadzieścia cztery lata, a to wiek całkiem normalny jak na dużego teropoda. Jednak Stan nie był jedynym tyranozaurem, który przeszedł prawdziwe piekło. W rzeczywistości ten najbardziej znany ze wszystkich mógłby go nawet przebić, bo pomimo odniesionych obrażeń przeżył nawet dłużej. Tak, mowa tutaj o naszej starej dobrej Sue. Jeśli interesujecie się dinozaurami, to na pewno o niej słyszeliście, ale założę się, że nie wiedzieliście, iż jej życie wcale nie było usłane różami. Raczej było usłane samymi kolcami z tych róż. Sue nie raz i nie dwa doznała jakiegoś urazu, który dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent stworzeń oznaczałby po prostu koniec kariery. Wliczyć w to można poważnie uszkodzoną prawą łopatkę, co czyniło używanie tej przedniej kończyny mocno problematycznym, a dodatkowo w tej samej łapie doszło w pewnym momencie do zerwania ścięgna. Uważa się, że stało się to podczas walki z ofiarą, a w przypadku T-Rexa jego ofiary były bardzo masywne, także też bardzo niebezpieczne. Wygląda też na to, że w ferworze walki Sue złamała sobie nie jedno, a aż trzy żebra. Mimo to przeżyła jeszcze długo po tym incydencie, a ślady gojenia są wyraźnie widoczne. Oprócz brutalnych urazów, Sue musiała zmagać się również z licznymi problemami zdrowotnymi. Najbardziej rzucającym się w oczy była znacznie powiększona lewa kość strzałkowa oraz zrośnięte kręgi na ogonie. Oba te schorzenia są przypisywane jednak różnym infekcjom, które się rozwinęły w tych miejscach. Potężny ogon również był miejscami pozrastany i poważnie uszkodzony, co wiąże się z artretyzmem spowodowanym powtarzającymi się urazami. Co więcej, Sue wykazywała też oznaki dny moczanowej, złożonej formy zapalenia stawów. I jeszcze jako wisienka na torcie, Sue, podobnie jak wiele innych T-Rexów, miała różnego rodzaju dziury na przedniej części czaszki.
Początkowo sądzono, że powstały w wyniku starcia z innym tyranozaurem lub na skutek infekcji bakteryjnej, jednak dalsze analizy wykazały, że odpowiedź jest nieco bardziej obrzydliwa. Najprawdopodobniej Sue także została odwiedzona przez pasożyty, które wywierciły się w jej szczękę i zaczęły żerować na czaszce. Przy takiej liczbie patologii aż trudno uwierzyć, że Sue była w ogóle w stanie funkcjonować, a co dopiero dzielić i rządzić. A jednak udało jej się osiągnąć pełną dojrzałość i gigantyczne rozmiary, przekraczające dwanaście metrów długości i masę sięgającą czternastu ton, co sprawia, że słoń afrykański wygląda przy niej jak karzełek. Na przekór wszystkim Sue przeżyła też wyjątkowo długo, umierając dopiero w wieku około trzydziestu trzech lat. Czyni ją to najstarszym znanym okazem T-Rexa, jaki kiedykolwiek odkryto. I jak widzicie, nie nudziła się przez ten czas. Ale nie tylko królowie i królowe prehistorii dostawali od życia w kość. Istnieje cała masa szalonych urazów dinozaurów. I jeszcze później sobie do nich wrócimy, ale nie chciałbym, żeby ssaki, czyli my, czuły się pominięte, bo my również przeszliśmy przez niezłe piekło. Dotyczy to zresztą także ludzi prehistorycznych, którzy ewidentnie byli zbudowani inaczej. Jeśli oglądaliście jeden ze starszych materiałów, to wiecie, że Neandertalczycy w szczególności potrafili być naprawdę twardzi, a żaden okaz nie pokazuje tego lepiej niż Shanidar jeden, pieszczotliwie nazywany Nandim, którego osobiście uważam za najtwardszego skamieniałego hominina, jakiego dotąd poznaliśmy. Najpierw lekki wstęp. Nandi był neandertalczykiem sprzed około czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu tysięcy lat, żyjącym na terenach dzisiejszego Iraku i mieszkał, jak się domyślacie, w jaskini. Prowadził niezwykle ciężkie życie, przynajmniej do takich wniosków od razu doszli archeolodzy zaraz po natrafieniu na jego mocno poturbowany szkielet. Przemoc nie była obca ludziom tamtych czasów i najwyraźniej Nandi też coś niecoś jej doświadczył. Jednym z najpoważniejszych urazów odniesionych we wczesnym okresie życia był miażdżący cios w głowę, być może zadany tępą bronią. I nie był to taki uraz na zasadzie ups, wbiegłem w ścianę, lecz potężne, brutalne uderzenie w lewą stronę czaszki, które roztrzaskało lewy oczodół, oślepiło go na jedno oko i spowodowało trwałe uszkodzenie mózgu, przez co jego rozwój został zaburzony. A że ten obszar był odpowiedzialny też za poruszanie się prawej części ciała, to mogło to później doprowadzić nawet do częściowego paraliżu i przyczyniło się do kolejnego poważnego problemu. Skrajnie zanikłej i zdeformowanej prawej ręki oraz nogi, co przypisuje się także chorobie zwyrodnieniowej. Zanik kończyn czynił go podatnym na kolejne wypadki i urazy, co potwierdza zdeformowane ramię noszące ślady złamań. I to nie jednego, lecz kilku. Być może w wyniku upadku, co jeszcze bardziej upośledzało funkcjonowanie jego mięśni. Choć z tych złamań jakoś się wylizał, to wydaje się, że uraz ten bezpośrednio lub pośrednio doprowadził do utraty przedramienia oraz dłoni, których nigdy nie znaleziono i mogły one zostać nawet chirurgicznie amputowane przez jakichś jego pobratymców.
Już brzmi to dość poważnie, ale niestety dopiero się rozkręcamy, bo lista problemów Nandiego jest bardzo długa. Zaglądając nieco niżej widzimy, że obie jego nogi były złamane. Nie wiemy, czy w wyniku jednego, czy wielu wypadków. Nie wiemy też, co spowodowało te złamania, ale bez wątpienia uczyniły życie Nandiego jeszcze boleśniejszym. Co więcej, Nandi najprawdopodobniej kulał z powodu innego urazu stopy, w którym złamał prawą kość śródstopia. Tak więc patrzymy tu na człowieka, który kuleje, ma uszkodzony mózg, słabo widzi, a na dodatek był praktycznie głuchy. Wykształciła się u niego egzostoza, czyli takie zmiany kostne, a dokładniej wypustki, które całkowicie zablokowały prawy przewód słuchowy i częściowo zamknęły też lewy. Także niewiele z jego zmysłów w ogóle można było uznać za funkcjonalne, a nawet jego zmysł smaku zapewne nie działał jak należy. Aby zrekompensować ograniczoną sprawność rąk, Nandi najwyraźniej używał zębów jako narzędzi do chwytania i rozdzierania przedmiotów. Doprowadziło to do ich silnego starcia, powodując nadwrażliwość na zimno i ciepło, skrzywiony zgryz oraz bolesne dolegliwości szczęki i głowy, przez co jedzenie stawało się wyjątkowo nieprzyjemnym doświadczeniem. Na tym etapie chyba wystarczyłoby mu już problemów, ale żeby było jeszcze ciekawiej, widać u niego było też oznaki rozsianej samoistnej hiperostazy szkieletu, czyli R S H S. Ma to miejsce, kiedy w różnych częściach ciała pojawiają się zwapnienia i narośle kostne, co oczywiście wiąże się z bólem, sztywnością i kolejnymi problemami z mobilnością. Nie trzeba być naukowcem, żeby stwierdzić, że Nandi powinien umrzeć bardzo wcześnie. A jednak wcale się tak nie stało i to pomimo imponującej listy problemów. To mówi nam dwie rzeczy. Po pierwsze, ziomek zasłużył na to, żeby postawić mu ze sto browarów za to, co przecierpiał, a po drugie, musiał otrzymywać jakąś pomoc. Nie ma bowiem możliwości, żeby Neandertalczyk, a tym bardziej Homo sapiens, przetrwał samodzielnie z takimi obrażeniami, które czyniły codzienne życie udręką i uniemożliwiały wykonanie nawet najprostszych czynności. Wiemy też, że Nandi nie żył sam. Jaskinia, w której go znaleziono, zawierała szczątki co najmniej dziesięciu innych osobników, którzy najprawdopodobniej opiekowali się nim. Jego przetrwanie świadczy o pewnym poziomie empatii i troski. Można by nawet powiedzieć miłości, ponieważ jak ujął to jeden z paleontologów, Nandi nie był w stanie zaoferować innym niczego w zamian, a mimo to utrzymywano go przy życiu, bo liczył się on sam, jako osoba. Neandertalska opieka zdrowotna okazała się zresztą wyjątkowo skuteczna. Nandi przeżył na przekór wszystkiemu i dożył wieku około czterdziestu pięciu lat, co czyniło go starcem jak na tamte czasy oraz najstarszym osobnikiem z tej jaskini. To naprawdę imponujące. A tak naprawdę prehistoryczni ludzie słynęli z bycia niesamowitymi twardzielami i nawet patrząc na miejsca masowych prehistorycznych masakr, można to z łatwością stwierdzić, bo znalezione tam ofiary nosiły już na sobie oznaki wcześniejszych urazów, takie jak pchnięcia włócznią, uderzenia tępą bronią w głowę oraz głębokie rany cięte. I to w niektórych przypadkach takie, które skutkowały całkowitą utratą kończyny.
To, co naprawdę mnie fascynuje w całej historii Nandiego, to fakt, że badacze w zasadzie stwierdzili, hmm, to dowodzi, że ludzie ze sobą współpracowali, bo sam nie miałby żadnych szans. I co ciekawe, dokładnie to samo rozumowanie zastosowano wobec innego zwierzęcia, co do którego naukowcy od lat spierają się o to, czy prowadził życie stadne, czy jednak samotnicze. Smilodona. Tak, podobnie jak król kredy, również król epoki lodowcowej mógł mieć naprawdę ciężko. Najlepiej obrazuje to słynne Rancho La Brea, biologiczna pułapka na drapieżniki, z której do dziś wyciągnięto ponad osiem tysięcy egzemplarzy zwierząt z jakimiś patologiami. Wśród nich wymienić można infekcje bakteryjne, połamane zęby od zbyt mocnych ugryzień, połamane kości i wiele, wiele innych. Jest jednak jeden okaz, który szczególnie się wyróżnia i często uznawany jest za najbardziej szokujący przykład z La Brea. L A C M H C jeden trzy jeden. Jest to miednica Smilodona fatalisa odkryta w latach trzydziestych dwudziestego wieku, którą można opisać krótko jako hmm, zniekształconą, gdzie prawy staw biodrowy był wyraźnie zdeformowany i zniszczony, podczas gdy lewa strona wyglądała dość normalnie. Kontrast był bardzo skrajny i łatwo można było sobie porównać, jak mocno poturbowana była prawa strona. Początkowo sądzono, że Smilodon ten doznał jakiegoś urazu mechanicznego, jednak nowsze badania obrazowe wykazały, że przyczyną była jakaś wada wrodzona. Jeszcze gdy był osobnikiem niedojrzałym, jego miednica zaczęła się zmieniać i to zdecydowanie w niewłaściwy sposób, przy czym panewka i głowa stawu oberwały najbardziej. Jak to ujął jeden z naukowców, stawy tego zwierzęcia zostały w zasadzie unicestwione. Ogólnie rzecz biorąc, nie były to dobre wieści dla naszego Smilodona, choć na pierwszy rzut oka może to nie brzmieć jak wyrok śmierci. Współcześnie u ludzi złamana czy zdeformowana miednica nie musi być śmiertelna dla takiej ogólnie zdrowej osoby. Kluczowa różnica polega jednak na tym, że smilodony oczywiście nie miały dostępu do nowoczesnej opieki medycznej, a co więcej ich ofiary to głównie przedstawiciele megafauny, na przykład mamuty, także niedziałająca miednica oznaczałaby stuprocentowy wyrok śmierci. Uniemożliwia bowiem pogoń za ofiarą czy jej obezwładnienie. Do tego dochodziła konieczność obrony terytorium i rywalizacji z innymi drapieżnikami. Zadania te były praktycznie niewykonalne bez sprawnych kończyn tylnych. A jednak mimo tych przeszkód kot ten dożył dorosłości, co byłoby absolutnie niemożliwe w przypadku samotnie żyjącego drapieżnika. Właśnie dlatego niektórzy badacze wskazują ten szkielet jako mocny dowód na stadny tryb życia kotów szablozębnych. Zakłada się, że grupa rodzinna dzieliła się pożywieniem i wspólnie broniła terytorium, ponieważ podobnie jak w przypadku Nandiego, ten osobnik nie byłby w stanie aktywnie uczestniczyć w wielu czynnościach. Nawet pomijając problemy funkcjonalne, zniszczona miednica najpewniej powodowała też u niego przewlekły, wyniszczający ból. Tak więc tak, my ssaki też swoje wycierpieliśmy. Ale chcę jeszcze wrócić do dinozaurów, no bo nie oszukujmy się, ich historie potrafią być jeszcze bardziej szalone i interesujące. Pamiętacie Prognatodona, któremu oderwano pół pyska? Otóż istnieje też dinozaur, któremu dosłownie wyrwano część głowy, a mimo to przetrwał.
Ta opowieść zaczyna się sześćdziesiąt siedem milionów lat temu w formacji Hell Creek i dotyczy dorosłego osobnika Edmontozaura annectensa, czyli dużego hadrozaura. Te dinozaury bywają często niedoceniane, zupełnie niesłusznie, ponieważ dorosłe osobniki były prawdziwymi gigantami, regularnie dorównując wagą słoniom. Były też wyjątkowymi twardzielami, co doskonale pokazuje nasz okaz, który zachował się w postaci czaszki, a właściwie jej fragmentu, bo znaczna jej część po prostu zniknęła. Konkretniej fragment prawej części puszki mózgowej został brutalnie usunięty. Liczne takie naciągnięte ślady wokół rany sugerują, że winne było potężne, miażdżące kości ugryzienie. No i uszkodzenie to nie tylko było rozległe, ale też bardzo głębokie, prawdopodobnie odsłaniając tkanki miękkie pod kością. Można by więc tak dosłownie zajrzeć sobie do umysłu dinozaura. Ale tak na poważnie, określenie tego urazu jako katastrofalnego byłoby sporym niedopowiedzeniem. Co więcej, wraz z czaszką znaleziono fragment praktycznie skamieniałej skóry i mięsa, pochodzący z nad prawego oka ofiary, który został najwyraźniej zerwany w całości. Możliwe, że wraz z samym okiem. Można to porównać do sytuacji, w której ktoś uderza was tak mocno, że fragment kości wylatuje z waszego ciała razem z kawałkiem mięsa i skóry. Obrzydliwe, czyż nie? Co mogło jednak wyrządzić tak potężne obrażenia kolosowi masywniejszemu od słonia w Hell Creek? Sami pewnie się domyślacie, że istnieje tylko jedna odpowiedź. Tyranozaur. I to tyranozaur, który po prostu odgryzł temu biedakowi twarz. Takie dziabnięcie w głowę od T-Rexa z pewnością nie było przyjemne i zazwyczaj kończyło się śmiercią, jednak nie w tym przypadku. U Edmontozaura widać było oznaki gojenia i dalszego wzrostu kości, co sugeruje, że tym razem królewskie polowanie zakończyło się niepowodzeniem. I to pomimo, że tyranozaur niemal oderwał głowę swojej ofierze. Tak więc chyba ten okaz można uznać za najbardziej hardkorowy spośród wszystkich nam znanych. Ale nie mogę mówić o patologii u dinozaurów, nie wspominając o chodzącym szpitalu, jakim był Wielki Al. Mam nadzieję, że to imię jest wam znane, a jeśli nie, to mówimy o jednym z najsłynniejszych allozaurów w historii. Jego sława wynika nie tylko z faktu, że zachował się w około dziewięćdziesięciu pięciu procentach, ale także z tego, jak potwornie był poturbowany. No i oczywiście znany jest też z mojego ulubionego dokumentu, czyli Ballady o Wielkim Alu. Ogólnie jego historia wygląda tak, jakby matka natura po prostu się na niego uwzięła. W ciągu całego swojego życia ten allozaur doznał aż dziewiętnastu poważnych urazów obejmujących niemal całe ciało. Obejmowały one liczne złamania żeber, rozerwaną prawą przednią łapę, ranę kłutą na barku, liczne infekcje, w tym w obrębie szczęki, zrośnięte ze sobą kręgi po urazach, złamania na ogonie oraz uszkodzone gastralia, to znaczy żebra brzuszne, które są takimi kośćmi przytrzymującymi jamę brzuszną.
Uważa się, że wiele z tych urazów powstało w wyniku upadków, walk z ofiarami oraz prawdopodobnie rywalizacji z innymi drapieżnikami. Pokazuje to, jak aktywne było życie allozaurów i jak niesamowicie odporne potrafiły być, ponieważ żadna z wymienionych kontuzji nie była bezpośrednią przyczyną jego śmierci. Zrobiła to dopiero ta dziewiętnasta. Poważne złamanie na lewej stopie, do którego doszło najpewniej podczas kolejnego wypadku przy polowaniu. Same złamane kości już znacząco ograniczyły jego sprawność, lecz prawdziwe problemy zaczęły się, gdy w ranę wdało się poważne zakażenie. Infekcja była tak poważna, że kość zaczęła dosłownie gnić, czyniąc chodzenie skrajnie trudnym, o ile w ogóle możliwym. Wielki Al najprawdopodobniej ostatecznie umarł z głodu, ponieważ nie był w stanie polować. Cała ta historia ma jednak jeszcze jeden zwrot akcji. Lata po odkryciu Ala znaleziono drugiego, równie dobrze zachowanego allozaura, który został nazwany właśnie na cześć Wielkiego Ala. Był to po prostu Wielki Al dwa. I uwaga, uwaga, ten osobnik też był niesamowicie poturbowany. Podobnie jak w przypadku pierwszego Ala, uważa się, że ran bojowych nabawił się w starciach zarówno z ofiarami, jak i rywalami, a część uszkodzeń pyska przypisuje się nawet ugryzieniom od innych allozaurów. Kluczowa różnica polegała jednak na tym, że w przeciwieństwie do pierwowzoru, pan numer dwa również doznał poważnego urazu stopy, ale przeżył go i osiągnął pełną dojrzałość, podczas gdy Wielki Al, wbrew temu co sugerować może jego nazwa, zmarł jeszcze jako osobnik niedorosły. No ale na drugiego Ala też kiedyś przyszedł czas. Gdy był już dorosły, doznał poważnego złamania kości kulszowej, elementu miednicy podtrzymującego liczne mięśnie. Z tego urazu już się nie podniósł, ale okoliczności jego powstania pozostają całkowitą zagadką. Zwłaszcza że tego typu złamania niemal nigdy nie są obserwowane u dużych teropodów. Mógłbym jeszcze długo opowiadać o patologiach dinozaurów, ale jest jeden ostatni, niezwykle fascynujący przypadek niezwiązany z dinozaurami, którym chciałbym zakończyć. Jak wspomniałem, śmierć Wielkiego Ala najwyraźniej była skutkiem pojedynczego urazu stopy. I nie ma wątpliwości, że wy też mielibyście problem, gdybyście musieli jakoś żyć bez jednej sprawnej nogi, a co dopiero bez dwóch. Ale załóżmy czysto teoretycznie, że do tego mielibyście jeszcze unieruchomione ręce. W takim przypadku to już w ogóle niewiele da się zrobić, nawet będąc człowiekiem, a co dopiero jeśli jest się zwierzęciem. I teraz uwaga, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku paleontolodzy natrafili na okaz, który zupełnie temu zaprzeczał. Na jedyny w swoim rodzaju okaz Smilozucha. Gdy po raz pierwszy go odkryto, uwagę zespołu nie przyciągnęły jego patologie, lecz rozmiar i znakomity stan, w jakim się zachował. Był to olbrzymi fitozaur z Triasu, który mógł konkurować rozmiarami nawet z olbrzymimi krokodylomorfami z Jury i Kredy. Dorosłe osobniki osiągały do dwunastu metrów długości. No i fitozaur tej wielkości musiałby być niezwykle potężną i bezwzględną maszyną do zabijania. Oczywiście gdyby nie pewne, bardzo poważnie ograniczające urazy. Na jego tytanicznym ciele badacze znaleźli nie jedną, lecz aż osiem kości w złym stanie, pokrytych rozległymi naroślami kostnymi, które czasami mogą powstawać w wyniku bezpośrednich urazów.
Wskazuje na to fakt, że fitozaur doznał licznych złamań i pęknięć, które następnie zostały zainfekowane. Na tle wcześniejszych przykładów może nie brzmi to jeszcze aż tak dramatycznie, ale to, co było naprawdę niezwykłe i pechowe dla tego zwierzęcia, to fakt, że wszystkie osiem uszkodzonych kości znajdowało się na kończynach. I to dosłownie na wszystkich czterech. Żadna nie została oszczędzona. Uszkodzone były lewa kość ramienna, prawa kość łokciowa, obie kości udowe i strzałkowe, a także co najmniej dwie kości śródręcza lub śródstopia. Prawie niemożliwe jest dziś ustalenie, w jaki dokładnie sposób ten fitozaur nabawił się tak zróżnicowanych patologii, choć luźno sugerowano wcześniej rywalizację wewnątrzgatunkową. Widzimy bowiem u niektórych współczesnych gadów, że gryzienie się po kończynach nie jest niczym niespotykanym. Można by jednak oczekiwać, że u tak ogromnych zwierząt ugryzienie kończyny doprowadziłoby raczej do amputacji. Fitozaury były jednak znacznie silniej opancerzone niż nawet dzisiejsze krokodyle, co sprawia, że mogło być tak, że pojedyncze ugryzienie nie przebijało się jeszcze przez całość. Jednym z kluczowych wniosków płynących z analizy obrażeń jest to, że praktycznie niemożliwe było, aby wszystkie te urazy powstały w jednym zdarzeniu. Ich rozłożenie jest zbyt przypadkowe. Możemy więc stwierdzić, że ten osobnik po prostu miał wyjątkowego pecha. A pech ten był dodatkowo potęgowany przez realia epoki, w której żył. Późny Trias był okresem brutalnym, z suchym klimatem, przewlekłymi suszami na obszarze jego występowania oraz licznymi konkurującymi drapieżnikami. To, że nie zginął z powodu jednej niedziałającej kończyny, a tym bardziej czterech, zakrawa o prehistoryczny cud. Co więcej, nie tylko przetrwał w takim stanie przez kilka dni, lecz przez co najmniej kilka bolesnych miesięcy i to już po odniesieniu ostatniego urazu. Innymi słowy, mógł żyć z dwiema, a nawet trzema uszkodzonymi kończynami przez lata, być może prowadząc dalej półwodny tryb życia, żeby jakoś się chronić. Zespół badawczy uznał również, że pomogło mu niskie tempo metabolizmu, charakterystyczne dla fitozaurów, które pozwalało im przeżyć znacznie dłużej niż byłoby to możliwe na przykład u ssaków. Ale nawet biorąc pod uwagę te czynniki działające na jego korzyść, ten osobnik pozostaje absolutnym fenomenem. Maszyną, która uparcie brnęła naprzód, bez względu na to, jak poobijana była. Smilozuch ten jest powszechnie uznawany za najbardziej poobijany okaz z całego okresu Triasu. Jest to osiągnięcie, którego raczej mu nie zazdroszczę, ale to tylko po raz kolejny dowodzi, jak absurdalnie tytaniczne były zwierzęta w prehistorii. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak choćby tego o najlepiej zachowanych skamieniałościach. Może nie makabrycznych, ale za to niesamowitych w swojej dokładności. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.